siedemnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku notowania spółki P G E wyraźnie zyskują na wartości. Po wczorajszej sesji jest to kolejny dzień w ostatnich miesiącach w tym roku, gdzie popyt przewyższa podaż. Jak na razie skala obrotów nie jest może aż tak duża, jak to ma miejsce podczas procesu akumulacji, jednakże biorąc pod uwagę wczorajszą formację, formację nawiązującą do struktury młotka, gdzie jest mały biały korpus i długi cień, plus dzisiaj potwierdzenie w postaci białej świeczki, pojawiają się argumenty za kontynuacją odbicia. Za wcześnie jest na to, aby na podstawie tej jednej świecy o godzinie dwunastej czterdzieści jeden dokonać predykcji na kolejne dni czy też tygodnie, jednakże patrząc na skalę ostatniej deprecjacji, kiedy to P G E straciło ponad sześćdziesiąt procent czy ponad siedemdziesiąt procent, gdzie nie ma historycznego porównania co do długości tego typu fal bessy, pojawia się pytanie, czy P G E na poziomie wczorajszego denka dwa siedemdziesiąt dziewięć nie ustanowiło historyczne minimum. Aby jednak to zostało potwierdzone, wymagane jest jeszcze tutaj przetestowanie ostatnich poziomów wsparcia. Na chwilę obecną trwa odbicie. Kolejny pułap oporowy znajduje się na wysokości trzy pięćdziesiąt, kolejny zaś na wysokości cztery czterdzieści trzy, dlatego też P G E ma dokąd wracać. A biorąc pod uwagę wczorajszą formację, należało postawić tezę, że do wysokości dwa pięćdziesiąt dwa jak na razie przewagę zdobywają powoli byki.